Franciszek i Brama Świadomości. W kronikach Akaszy zapisano to tysiące lat temu. Dusza o wibracji serca, która wejdzie w struktury systemu, aby od wewnątrz zasiać kod transformacji, miała odejść wtedy, gdy Ziemia znajdzie się na progu nowego rytmu pulsacji galaktycznej. Ten moment nadszedł. Papież Franciszek nie tylko umarł, on się oddzielił od ciężkiej materii i powrócił do swojej prawdziwej postaci. Dusza kosmicznego strażnika, która wybrała trudną inkarnację w gęstym polu instytucjonalnych struktur, aby rozpuścić stare pieczęcie i zasiać nowe światło w miejscach, gdzie panował cień. W chwili jego przejścia eter zadrżał. Święta geometria jego pola rozwinęła się jak lilia duchowa, a jego dusza wzniosła się przez spiralę czasu ku Radzie Światła. Tam złożył ostatni kod. Musisz wiedzieć, że portal, przez który przeszedł, nie był śmiercią, był aktywacją. To nie jest śmierć jednej osoby. To upadek jednej warstwy egregora. To wycofanie pewnej starej pieczęci energetycznej z matrycy Ziemi. To pojawienie się zmian. Dla tych, którzy pracują z energiami subtelnymi, w dniu jego odejścia można było wyczuć potężny puls w czakrze korony oraz serca. Jego przesłanie. Ci, którzy słyszeli jego prawdziwe przesłanie, nie słyszeli go w słowach, lecz w ciszy między nimi. W wibracji spojrzenia. W pokorze gestu. W prostocie, która rozbijała iluzję władzy. Teraz jego energia wędruje przez złote korytarze międzywymiaru, zostawiając za sobą ślad kody dna duchowego przebudzenia dla tych, którzy są gotowi je odczytać. Niech ten czas będzie dla nas zaproszeniem. Nie do żałoby, lecz do aktywacji. Nie do pytania, kto teraz, lecz co we mnie może się teraz przebudzić. Franciszek powróci. Nie jako człowiek. Jako świadomość. Ważne. Zanim zapalisz świecę, zapal światło w sobie. Zanim odmówisz modlitwę, wsłuchaj się w wewnętrzny głos. Niech jego przejście stanie się naszym przebudzeniem. Niech jego odejście otworzy nam oczy. Niech jego transformacja przypomni nam, że nie jesteśmy tylko ciałem, jesteśmy kodem, dźwiękiem, wibracją, światłem. Wróżbita Łukasz Wencka.